Rozbudowana. Area pedonale. Co? Area pedonale? Ginold! Ginold! Ginold!
Co się dzieje? Halo?
Na midzie na inference area pedonale.
To jest jakiś zakaz dla kogoś?
No nie wiem, właśnie chyba nie możemy tam chodzić już na środek. Będziemy bana kryć, co?
Chyba tak. Jest mi tak przykro, płakać się chce.
Pedonale, że mogą chodzić. O kurwa, znak rozjebałem. A nie wiem jak z rowerami i tak dalej. Area pedonale. Aquetto autoryzacji. Wózkiem i rowerem można? Pedonale, czyli że... No pedonale, no wiecie, o co chodzi. Pedestris mogą chodzić.